To powiedziałeś, ale ja spróbuję swoimi, <laughs> spróbuję swoimi słowami, więc o, tak, tak, rzeczywiście tak jest, że jeszcze niedawno to były zupełnie wyjątki od reguły, a teraz mamy jakby dwa aspekty. Po pierwsze, firmy już są zainteresowane i chcą, przestały się bać i obserwować i, i uważać, że A I to jest jakaś taka niewiadoma, że, że, że to jest ryzykowna strategia, ale uważają i, i, i mają rację w tym, że już stało się tak powszechne i proste w zastosowaniu, że te powtarzalne rzeczy da się wyciąć. Więc tak naprawdę we wszystkich tych elementach, i w B I-u, i w automatyzacji procesów, i w pisaniu szybkich aplikacji, wszystkie te elementy jakby dają szansę na zastosowaniu A I w sposób taki, że on zwraca się, jeśli chodzi o przyspieszenie pracy i automatyzację. Zdarza się, ale my jesteśmy bardziej proaktywni, czyli idziemy do tych swoich najfajniejszych klientów, których pracujemy już parę lat i mówimy, słuchajcie, mamy taki katalog rozwiązań, opracowaliśmy taki katalog rozwiązań naszych, wśród nich jest sporo rzeczy A I-owych. Zobaczcie sobie, bo wydaje nam się, że rozwiązanie te, na przykład, nie wiem, przetargów i rozwiązanie na przykład kategoryzacji dokumentów jak ulał pasuje do waszego systemu. Czy nie chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda, pogadać z klientami, którzy już to wdrożyli, no i wdrożyć u siebie, jeśli to ma sens. Nie?